Jestem Yuno i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Evil Within. Albo raczej The. Tak, właściwie to tak powinno się to przeczytać, ale mniejsza o to, sama się dziwię, że mało nie zapomniałam tytułu gry, ponieważ jak pewnie możecie się domyślić, mm, nagrywam to po bardzo długim czasie i właśnie, właśnie, nawet nie ogarniam sterowania i w sumie nie wiem, czy ja mam biec teraz? No chyba tak. Przynajmniej przydałoby się. I nie wpaść na żadne wózki inwalidzkie. Dobra, wiemy, że nas wykrył, to jest pewne. O, tutaj jakaś winda bardzo miło nam się otworzyła. E, w przeciwieństwie do drzwi w supermarketach, które nigdy nie chcą mi się otwierać. Mhm. No i został psychol na dole. Tak, teraz może kilka słów, y, jeśli chodzi o to, dlaczego taka przerwa między tym odcinkiem a tamtym poprzednim. Po prostu nie miałam ochoty wracać do tej gry. Ma ona dla mnie słaby klimat i jest to taki Outlast po prostu z widoku trzeciej osoby. Nie wiem, nie wiem, może dalej będzie fajnie.
Find myself within darkness twisting me around.
Dobra, zaraz nakrzyczycie na mnie, że psuję klimat, więc jak jest ta scenka, to jeszcze się zamknę.
There is nothing I can do. This world doesn't spin, it just turns itself around and around. The night chokes tight in the noose.
Tak, raz jeszcze wyświetla nam się tytuł gry, jakby ktoś zapomniał. E, no i cóż, ja do takich gier zawsze jestem prawie że od samego początku bardzo, ale to bardzo sceptycznie nastawiona. Tym bardziej, że przeszłam sobie ostatnio Fatal Frame'a czwóreczkę. Co prawda drugi raz już, ale... Aha. E, trzęsienie ziemi? Nie wiem. Ale w każdym razie, jak się przejdzie naprawdę dobry... O, mogę biegać. Nagle ozdrowieliśmy cudownym sposobem. E... Wow. No chyba powinniśmy stąd uciec. Ale pewnie drzwi się nie otworzą. A no właśnie. Wszędzie zwłoki. E, nie wiem gdzie biec. Tutaj jest dużo krwi. E, no właśnie.
A. Jednak tu mogę wejść, ale to mi chyba nic nie da. Dobra. Nie ma to jak sprintować przez mm, cały czas, żeby te drzwi otwierać w takim żółwim tempie. E, tam są jeszcze drzwi. Tak, to pewnie tymi mogę wyjść. Ja i to moje ogarnianie wszystkiego, coś mi na łeb prawie spadło. Wydostaliśmy się z budynku, ale jest koniec świata normalnie. Fajnie. Ja bym obstawiała, że nasz bohater już zdążył zwariować czy coś. Nie mówcie tylko, że teraz czeka nas jakaś świetna apokalipsa zombie, która będzie bardzo, bardzo straszna. Mówię to z przeogrom-, przeogromnym entuzjazmem, który zapewne słychać w głosie. No, miał być to horror wszechczasów. Jak na razie mamy kupę. Nie bardzo wiem, o co chodzi.
Hey, where's Joseph? Man, I'm sorry, but you never came out. I waited, but... Uh... Please, settle down, Leslie.
Settle down, Leslie. Settle down, Leslie. Settle down, Leslie.
Shit! There's no going back.
Wiecie, ja tego wszystkiego naprawdę nie rozumiem. Chyba że nasz e, główny bohater nabawił się tam schizofrenii e, w tym szpitalu, ponieważ dla mnie na razie to wszystko jest jakieś wyjątkowo nielogiczne. Jeszcze te tekstury znowu się nie doczytują. Nie wiem, co z tym jest. A, miałam zmienić ustawienia graficzne, ale nawet mi się nie chciało. Nie wiem, ile jeszcze odcinków z tego nagram, ile wytrzymam. No, a może ku mojemu zaskoczeniu będzie fajnie. Daję na razie tej grze jeszcze jedną szansę. Wow! Co się dzieje? Czemu wszystko się przesuwa? Dobra, czy ktoś mi wytłumaczy, co się stało?
Damn it. Are we cut off from everyone?
Everyone must be dead.
Everyone all right back there?
Just a few bumps, we're fine.
Fine. Fine. Fine.
We will be once we're far away.
Fine. Fine.
A little further and we'll be fine.
Fine. Fine. Fine. Fine. Fine. Fine. Fine.
O fu! Błagam, nie zamień się w krwionośne zombie. Cholera, proszę, niech to będzie zły sen, bo, bo to jest głupie, nie podoba mi się to. Ale lepsze to niż Outlast z trzeciej osoby. Wow, ukończyliśmy rozdział pierwszy. Nieźle. Świetnie. Zapiszemy sobie. I chciałabym, no nie wiem, grać dalej. O, następny rozdział. Ach, ja i moje ogarnianie gier, no po prostu. Jedyna gra, w której czuję się w miarę dobrze, to Silent Hill, ale i tak na razie nie mam czasu wam go nagrać. Nie wiem, myślę, że wyrzucę jakąś serię, którą mam już nagraną, bo nagrałam jakiś czas temu. Yy, I czemu wszystko jest czerwone i gdzieś nas wloką? No, ja rozumiem, że każdemu zdarza się za dużo wypić, ale coś, coś takiego jest co najmniej dziwne. Siostro Ratched, nie dopadniesz mnie. Tak, Juno, nie jest śmieszne. Wyprzedzam wasze komentarze, wy niewdzięczni. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Mam nadzieję, że komuś się to podoba. I czy ja jestem przypięta? Tak, jestem przypięta. Albo właściwie może powinnam powiedzieć przypięty, bo nasz główny bohater jest mężczyzną, o ile nie zmienił nam się główny bohater. Chyba nie. Ale on ma dziwne życie, tyle wam powiem. Jakaś coś sięga po mnie. I jakiś... O mój Boże. Ale jesteś przystojny. Zejdź ze mnie, Boże, co to? Budzimy się w psychiatryku.
Nie, to mi nie wygląda na psychiatryk. Mamy tutaj coś do podniesienia. Znaleziono ciała. Ciała odnalezione w miasteczku nad jeziorem. Hmm, no cóż. Co to jest? Mhm, czyli to jest chyba życie, tak? O Jezu, wszystko nam faluje, ale efekt fajny.
Hello?
Pierwszy plus tej gry. A w sumie to, że nie wiem, o co chodzi, też zaczyna mi się podobać.
Anybody there?
Mm, mam jakieś fajne karaluchy. O!
Are we awake?
Is everyone else all right? The city.
Koleś.
Whatever are you talking about?
No właśnie.
You are the only soul here. Right now.
E, nie podoba mi się to, ale chyba możemy za nią iść. E, przepraszam.
A hospital?
This place is necessary for you. You're always welcome here.
I've been hospitalized?
I'm afraid I cannot answer that.
Co? Dziwna jesteś, pani.
Please, sign in here.
Mm.
Without signing in, there is no way to ensure
Zaraz, zaraz. E, jeśli dobrze rozumiem, takie coś to jest zapis.
your future memories.
Aha, maszyny do pisania, tak?
This way, please.
Czy coś takiego? Ej, gdzie tędy? Tam, tam nam się otwierają drzwi. Wow. Dobra, gra zaczyna mi się podobać.
Smells like medicine.
<laughs> Koleś, to szpital. A czym ma tu śmierdzieć innym? Ej. Czy serio to jest dalej szpital, czy może jakaś pieprzona sala tortur? Nie wiem, czemu kojarzy mi się z to z nazistami.
You are all right.
Tak, mam dziwne skojarzenia.
Please, relax.
Na pewno tu nie usiądę.
Please, have a seat.
Wow! Czemu tu jesteś? Głupia kobieta. O, coś mogę ulepszyć. Coś tu było. Aha, dobra, <laughs> czyli jednak muszę tu usiąść. A może tam było napisane usiądź, a nie ulepsz.
What the hell?
E, a może jednak zielony żel.
You mustn't fight it. This is for your own good.
No. Stop.
E, możemy ulepszać coś, dobra. Nie wiem, co to jest. Ale coś chyba ulepszyłam.
There now, you see?
Mhm.
All better.
Lady, am I going crazy? Huh?
Now what makes you say that?
Ale ta cholera jedna jest ironiczna. Ognie piekielne?
I'll be waiting.
Przepraszam, na pewno ciężko jest oglądać film z jakiejś gry, w której gracz jest tak sceptycznie nastawiony jak ja do tego tytułu. E, czyli to są jakieś nasze chore wizje. Dobra, wszystko rozumiem. A może nie. Nie wiem, w sumie to jest rzeczywistość, a tamto to się dzieje w naszej głowie. E, czyli sytuacja już się chyba wyjaśniła.
Shit. What the hell is going on? Where am I?
Przytrzymajmy spację. Coś, coś tu jest. Nie wiem, co to dokładniej.
Kidman, where are you?
Strzykawka, skąd pochodzi w... Mhm, czyli jak zwykle używamy znalezione mm,
Connolly!
strzykawki. Ja bym tego w sumie nigdy nie zrobiła, ale dobra. Zaraz, zaraz, jak to... Nie czaję tego, jak to... Ale jak będą w potrzebie, to pewnie zapamięta, zapamiętam. To pewnie znajdę sposób, jak tę głupią strzykawkę użyć. I nie podoba mi się włóczenie się po ciemnym lesie. Tu jest jakaś krwawa dróżka. Hmm. Ktoś chyba nam ją oznaczył krwią. Niczym jak w Jasiu i Małgosi, tylko tam były okruszki chleba i widzę zwłoki. No, domek z piernika czy z czegoś to na pewno nie jest. Atakuj wrogów. Aha, mogę atakować wszystko gołymi pięściami. Nieźle. To nie jest człowiek, tak? To jest jakiś koń? Albo jakiś, nie wiem, może jednorożec, skoro gramy kolesiem, który ma problemy ze sobą. Yy, no i wiecie co, ludziki? Właśnie się <laughs> zgubiłam, tak? I chyba mam okazję powiedzenia tego po raz pierwszy w tej grze, albo już po raz nie wiem który. To jest światłość. Światłość widzę. Mogę coś podnieść. Dobra, to jest lampa. Lampa się przyda.
Hey!
I nie jesteśmy tu sami. I to jest <laughs> ten moment, w którym jeszcze nie wiem, czy się z tego powodu cieszyć, czy nie. Ale łamaga z tego detektywa naszego. Dobrze, że mamy punkt kontrolny, bo, bo to, to jest dobre. Chyba będziemy z nim walczyć, czy nie? O, mamy rewolwer.
Connolly?
Eee, strzelaj mu w łeb, człowieku. Aha. Świetnie po prostu.
Mm. Dobra. Yy, czy on nie żyje? Chyba nie żyje już. Nie wiem, mogę go dobić? Czy ja go dobijam? Czy coś mu <laughs> robię?
My God, Connelly.
Dobrze powiedziane. I, i w ogóle, wiecie, ja nie wiem, ja nie chcę w to grać. To jest dziwne jakieś. Dobra, rozejrzymy się tutaj w jasnym pomieszczeniu. O, coś tutaj jest. <laughs> E, nie wiem dlaczego, ale ta gra przypomina mi jakieś, e, jakąś współczesną <laughs> wersję Alicji w, w Krainie Czarów. Nie wiem dlaczego, po prostu... Zaraz. Nie, nie, a nie, dobra. Jak była latarka? O, użycie lampy. Tak. Tam ktoś jest, a tam... O, tu jest znowu ten słoik i kiedyś się nauczę, że spacja to podnoszenie, a nie F, nie wiem. E... Nie, no wiecie, nieco zmieniłam zdanie o tej grze. Teraz to jest w miarę ciekawe takie dosyć. Aha, zagadka rodem z piły pewnie będzie.
Were you warning me about this? You are Leslie, right? I'm a police officer. Maybe I should help you.
Should help you.
Shit. How am I gonna get you to a hospital?
Hospital, hospital.
Wiecie, ten człowiek jest naprawdę dziwny. On się martwi o takie jakieś rzeczy.
What the fuck?
E, a możesz... Aha, właśnie, właśnie, możemy to rozbroić, fajnie. Em, tak, wiedziałam, że to będą pułapki. Nie pamiętam, czy w Outlaście były jakieś, ale grałam w Piłę jeden i zaczęłam przechodzić dwójkę na konsoli. Nie wiem, czy graliście, czy nie, ale dwójki nie polecam. Jedynka była o tyle ciekawa, że była taka no dość inna od wszystkich gier, aczkolwiek do horroru jej daleko, bo wiecie, w końcu piła nie jest straszna. Nawet jakby chciała być straszną, no co? Jej się niestety nie udaje. Nie wiem, dokąd ja idę. Kolejne ciało. Podejdź do powalonego wroga i naciśnij C. A, a, a. Czyli będziemy palić wrogów. Tak, fajnie, podoba mi się. C. No. Aha, dobra.
Taka przyjemna rzecz. E, tak, pamiętajmy, żeby palić e, zwłoki. Jakoś po The Walking Dead chyba o tym nie zapomnę. Mam jakąś, jakieś drzwiczki do jakiejś leśnej chatki. Oczywiście tam wejdziemy, nie? Świetny pomysł po prostu. No dobra, <laughs> może nie taki najgorszy, skoro mamy zielone coś i tą dziwną pielęgniarę. Lustro z kolei kojarzy mi się z filmem The Ring. Mhm. No nie, kolego, nie to. I nie chciałam tego podnieść. E, dobra, to sobie przeczytam poza nagraniem. Wy możecie zastopować filmik. O, podniesiemy to.
Uh, shit.
Coś dziwnego się dzieje tutaj, naprawdę. Czy mam podejść do tego lustra? Aha. Znowu budzimy się tutaj.
What the? Back here again.
Ej, wiecie co? Ta gra jest... Niby jest taka...
I must be losing.
nie za fajna. W sensie, no nic nowego, ciekawego. Ale ma też to coś w sobie. Tak, znaczy nie to coś, co na przykład ma Fatal Frame albo Silent Hill.
I don't know if that was a bad dream, or this is.
Whatever is the matter?
Ale takie coś, e, że tak powiem, e, nawet ciekawego, takiego wiecie, że człowiek się zastanawia, co też ci jeszcze twórcy mogli e, wymyślić i co nam tutaj się przyda. Hmm, a tak wręcz myślę, że będziemy ulepszać zdrowie, na które na razie nas nie stać. Właściwie chyba nie stać nas na nic, prawda? Ehm, nie mogę najechać na zapasy, nie wiem, o co chodzi. Dobra, no trudno. Skoro nas na nic nie stać, to e, idziemy może zapisać, tak. Tu był zapis? Nie, nie tutaj. A, tutaj, w tym przyjemnym, oświetlonym miejscu. <laughs> Dobra, to zapiszemy sobie i na razie już Wam podziękuję w tym momencie, więc mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu chociaż się Wam podobało, a na razie cześć wszystkim, do usłyszenia w odcinku trzecim. Tak, i to jest może chociaż trochę dobra wiadomość, że jednak planuję tę grę nagrywać. Kiedy? Jeszcze nie wiem, czas jest ograniczony, no ale dobra. Mniej gadania, więcej grania jakby co. A na razie cześć wszystkim!